Witam was beGoPa.
Witam was swego pa.
My dzisiaj jesteśmy w miejscu, które nie wiem dokładnie, jak się nazywa, ale są to budki z...
Tak się to nazywa dokładnie.
Tak, budki?
Budki do zrobienia sobie zdjęć.
Tak, pokażemy wam stroje, w które możemy się przebrać, bo tak.
Ja strojów nie...
Ale są właśnie takie cudowne miejsca, które nam nawet oferują nie tylko czapki, jakieś dodatkowe akcesoria, ale też właśnie stroje, w których możemy się przebrać. Więc no, nie przedłużając, po prostu zapraszamy. Gosia nigdy w życiu nie była w takim miejscu.
No nie, w sensie byłam w takich miejscach, ale nie było hełmu.
Z sięgnięciem...
Kukurydzę! Co to jest?
Co?
A. Nie, mnie to fascynuje. To mnie fascynuje.
To cię fascynuje?
Czy to jest ze Squid Game? Co?
A to nie jest z anime?
Które?
No to.
To? Nie, to są po prostu jakieś tam japońskie. Chociaż to chyba, to jest Naruto.
No tak!
No to jest Naruto.
No, a ja się przebieram świątecznie w Świętego Mikołaja.
Tak?
Albo co to jest? W sensie to czerwone. To jest Muppet?
No, znaczy...
Ej, to ja w Muppeta. Dobra, ja się w to przebiorę.
To ma jeszcze taką pupcię.
Pupcie, kieszeń.
Jest.
Tak, nasze z Jeju.
Okradli nas z tego.
No. Co?
Ja się za psa przebieram.
Co się dzieje?
Bierzesz się tego Mikołaja? To możemy jedno świąteczne zrobić.
No. Tak! Ej, ja chcę kurczaka. Patrz. Ej, kurczak jest super. A Gosia dalej nie wie, w co się ubiera. Całe życie, powiecie.
Nie no.
Co? Żart. To weź mi to.
No to...
Możesz być czymś dziwnym.
Bo chcę <laughs> ubrać sobie bluzę ze Squid Games i czapkę psa.
Ty jesteś chora. No, to możesz mi wybrać.
Tobie daj. A tobie mam wybrać?
No, ja chcę być szalonym kurczakiem. To? No dobra. No, dobra, dobra.
No kurczak, nie? Podobne, nie?
O matko, no dobra, dobra. Jeszcze coś? Tutaj ludzie sobie zostawiają właśnie zdjęcia, przypinają, żeby reszta sobie zobaczyła.
Ściana, nie?
Mega, mega uroczo to wygląda. Chodź, Gosia, chodź do komnaty tajemnic. Dokładnie, bo te komnaty mają dużo tajemnic. To my się teraz będziemy przebierać i zaczniemy robić sobie cudowne zdjęcia. Miejsce tylko na kciuki. Kury mają tylko kciuki?
Nie no, załóż sobie na te oczy. W sensie nie swoje, kurczacze.
Co? No to ja nic nie będę widzieć. A ja chcę mieć ładne zdjęcie.
O my sztos! O mój Boże.
A to Gosi strój. Jak zawsze po prostu.
Nic nie widzę, wszystko śmierdzi.
O, a to już! Widać mnie?
Mhm.
Coś śmiesznego. Dupę mogę wypiąć? I bez sensu, to jest za szybkie.
No to...
To, które? Które chcesz zmienić? Jeszcze raz dupę?
Widać dupę? Takie?
No spoko, to jest śmieszne przynajmniej. A no.
To? Bo to jest takie...
Ciemniejsze chcesz?
No.
Poka. Efekty naszej ciężkiej pracy.
Świeże.
Poka, poka.
Świeże.
Pokażemy jeszcze tylko, gdzie można to zapakować, bo są specjalne folie, do których możemy sobie włożyć.
Uuu.
Gosia normalnie zachowuje się, jakby pierwszy raz tutaj była i odnajdywała normalnie nowe...
Powiedziałabym czemu, ale nie mogę, bo jestem na wizji.
<laughs> Czemu?
Bo nigdy nie byłam tu na trzeźwo.
Chcemy. 10 sekund 100. A to ja ci życzę happy birthday.
Jeszcze mamy jedno. A ja nie mam.
No tak.
Ja już nie mam.
Masz 90 sekund. Ej, czy to nie jest kurwa śmieszne? Strasznie śmieszne.
Nie, stara, to jest za ciężkie teraz dla mnie.
Jestem piana, jestem piana. Specjalne folie. Gosia teraz je.
No nie.
No zapakuj po prostu. Po jednym, no. Żeby każda miała do domu. Do tego trzeba mieć certyfikat, żeby...
No już to źle zrobiłam. Bo to trzeba...
천천히, 천천히. <laughs> 시간 없어 domu.
No bo jak mi tak jeszcze mówisz do mnie po koreańsku, to się czuję, jakbym była na zajęciach, nie stresuj mnie.
Czy ja cię stresuję, stara?
Dobra, to jest kurwa krzywo, to będzie moje. Chcesz swoje zapakować?
Tym razem się postaraj. Nie, możesz, liczę na ciebie. Nie zawiedź mnie.
To nie licz, bo się przeliczysz.
O, git, git, może być. Pięknie.
<laughs> Jak się ręce trzęsą. Średnio.
Ładne są zdjęcia.
Ładne, no ale nie śmieszne.
Nawet są pary. Czemu pary zostawiły tutaj zdjęcia? Nawet tutaj masz 1 plus 1.
Czemu to jest bobas?
A tu masz sample. To co, idziemy do kolejnego miejsca? Zrobić sobie jeszcze więcej zdjęć?
Lecimy do kolejnego. Pięknych, tym razem piękne.
Serio? Pani tutaj coś ukradła i zostało jej zdjęcie zrobione z monitoringu.
Oni chyba... No, ale w sensie...
To uchwycili.
Jeszcze, a jaka, ale hamowa, ona przyszła z worem i sobie pozabierała rzeczy normalnie.
Serio?
No tu ma wór.
Ale to jest mega dziwne w sumie.
No zszokowało mnie to teraz. Ale szczerze, tylko takie panie, w takim klimacie. Ona na pewno nawet nie potrzebowała tego, tylko ona po prostu ukradła, tak, no.
Dla zasady po prostu, no, żeby mieć.
No, może mieszka gdzieś blisko i było głośno, to przyszła się zdenerwowała i ukradła rzeczy.
Ja mam wrażenie, że po prostu starsze osoby są wszędzie takie same. Jej! Ej, ale to jest duże.
Tutaj są nawet pokoje z innymi kolorami tła.
Damn, nice. Ale tutaj nie ma w ogóle już ciuchów, w sensie nie ma strojów, są tylko dodatki.
Nie, nie wiem jeszcze jakie. Wiem, wiem.
Ej, ja chcę być ośmiornicą chyba.
Ja chcę być bananem.
Banany? Ale bananów chyba nie ma.
Ale nie ma.
A to tylko tu.
Masz, stara, nawet prostownicę i suszarkę. Z tyłu za tobą. Widzisz?
O Boże, no. Ej, to ja będę sexy policjantką.
Kupę! Ej, ja chcę być kupą. Weź mi jeszcze kupę. Boże, to jest mój po prostu...
Czemu znalazłaś swoją kupę, a ja swojego banana nie mogę znaleźć? Pomidorem, truskawką?
Truskawka lepsza albo arbuz.
Arbuz? Gdzie jest arbuz?
No tu jest arbuz, po prawej stronie.
<laughs> Game over, do happy birthday.
Tak. Co, idziemy?
No.
To które tło chcemy? Nie wiem.
Może kobaltowe.
Co?
Kobaltowe.
Kobaltowe chcesz?
No.
Sky blue.
Jest brzydkie to sky blue.
No. Gosi się podoba. No, co ty chcesz robić?
Tak miało być.
To jest w ogóle profesjonalny ten. 10 sekund zostało. Dobra, zróbmy sobie normalne, ładne zdjęcie na początku.
No nie, bo gdzie tu jest kam? A tu! No na pewno! To jest mój prawdziwy wzrost. Aha, ja mam swoje okulary.
Gosia, szybko, 4 sekundy.
No przecież dobry jest.
Aha.
Jeszcze jedno, co robimy?
Które? To.
No to ostatnie na pewno.
To.
A nie, dobra, brzydko wygląda do tego.
Strasznie. To już to lepsze.
Ten, no, tak.
W tych lepszych, droższych miejscach ze zdjęciami jest QR. On będzie tutaj właśnie na zdjęciu. I później sobie możemy przez QR znaleźć wideo i widzimy, jak się zachowywaliśmy podczas robienia zdjęć. Słodkie są te zdjęcia. Mówiłam wcześniej, tutaj jest QR i sobie z Gosią pobierzemy.
Jeszcze ktoś to z filmu <laughs> zeskanuje.
Nie, nie, to jest właśnie, to jest kolejna rzecz, która jest super. To jest ważne tylko i wyłącznie przez pierwszy tydzień, a niektóre w ogóle miejsca dają dostęp tylko przez 24 godziny do tego. Później już tego nie można pobrać.
Okej.
Moi drodzy, my już jesteśmy po pięknej sesji zdjęciowej. Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, o lajkach, oczywiście łapkach w górę, tak jakby tylko i wyłącznie.
Dokładnie.
O zostawieniu komentarzu, no i co? Widzimy się w następnym odcinku. Anią!